Drodzy przyjaciele, w tej chwili pragniemy zebrać nasze serca i umysły, aby wspólnie zanurzyć się w magii codziennej modlitwy do świętego Szarbela. Każda minuta spędzona na modlitwie to jak kropla wody, która ożywia wyschnięte ziemię naszych rodzin. Przez ten czas otworzymy nasze dusze na uzdrowienie i cuda, które mogą odmienić nasze życie. Dajmy się poprowadzić w tej duchowej podróży, gdzie nadzieja spotyka się z wiarą, a miłość przekształca nasze troski w błogosławieństwa. Boże, w Twojej obecności stajemy z sercami pełnymi wdzięczności za dar życia i miłości, którymi obdarowujesz nasze rodziny. Wzywamy świętego Szarbela, aby jego duchowe wstawiennictwo przyniosło nam uzdrowienie i cuda, które przemienią nasze życie. O święty Charbelu, w Twojej mocy leży uzdrawianie dusz i ciał. Prosimy, abyś otworzył nasze serca na Twoje błogosławieństwa, napełniając nas pokojem i nadzieją. Niech Twoje cuda dotkną naszych bliskich, przynosząc im ulgę w cierpieniu i radość w smutku. Przypomnij nam, że w trudnych chwilach nie jesteśmy sami, lecz otoczeni Twoją miłością. Twoja obecność przypomina nam o sile modlitwy i o tym, jak ważne jest trwanie w zaufaniu do Bożego prowadzenia. Z wdzięcznością przyjmujemy Twoje wstawiennictwo, które przynosi światło w najciemniejsze zakamarki naszych serc. Niech Twoja świętość przenika nasze życie, prowadząc nas ku głębszej relacji z Bogiem. O, patronie nadziei, naucz nas dostrzegać cuda w codzienności. Każde uśmiechnięcie się, każde spojrzenie w oczy bliskich to dowód Twojej obecności w naszym życiu. Wspieraj nas w dążeniu do świętości, abyśmy mogli być źródłem radości dla innych. Prowadź nas przez modlitwę, abyśmy w każdej chwili potrafili dostrzegać Twoją obecność. Wspieraj nasze rodziny, abyśmy razem doświadczali Twojej łaski i miłości, które są niezbędne do wzrastania w wierze. Z całego serca dziękujemy za Twoją opiekę i wstawiennictwo. Niech święty Charbel prowadzi nas ku nowym cudom, które Bóg ma dla nas w swoim sercu. Amen. Boże, z serca dziękuję za wszystkie cuda, które objawiasz w życiu mojej rodziny. Twoja nieskończona miłość otacza nas jak ciepły koc, przynosząc poczucie bezpieczeństwa i pokoju. Wdzięczność wypełnia moją duszę, gdy myślę o łaskach, które spływają na nas przez wstawiennictwo świętego Szarbela. Jego duchowe prowadzenie jest dla mnie źródłem nadziei i radości, przypominając mi o Twojej obecności w trudnych chwilach. Dziękuję za każdy dzień, który zaczynamy z Tobą. Twoje światło prowadzi nas przez ciemności, a Twoja mądrość uczy nas, jak radzić sobie z wszelkimi przeciwnościami.
Ojcze, z radością przyjmuję w swoim sercu wszelkie błogosławieństwa, które obdarzasz moją rodzinę. Niech Twoja dobroć przekształca nasze życie w niekończącą się pieśń wdzięczności. Uznaję, że każde uzdrowienie, które otrzymujemy, jest Twoim działaniem w naszym życiu. Niech nasze modlitwy wznoszą się ku Tobie jak kadzidło, niosąc ze sobą nasze pragnienia i nadzieje. Z wdzięcznością otwieram się na cuda, które codziennie nas otaczają. Każdy uśmiech, każde wsparcie i każda chwila radości są dowodem Twojej obecności w naszym życiu. Ojcze, wyrażam moją wdzięczność za świętego Szarbela, który jest dla nas przewodnikiem w drodze do zdrowia i pokoju. Niech jego wstawiennictwo przynosi nam jeszcze więcej błogosławieństw i cudów. Proszę o cudowne uzdrowienie dla mojej rodziny, abyśmy mogli cieszyć się zdrowiem i radością w codziennym życiu. Niech święty Charbel otoczy nas swoją opieką i prowadzi nas w trudnych chwilach. Proszę o pomoc w relacjach z najbliższymi. Niech nasze rozmowy będą pełne miłości i zrozumienia, a święty Charbel pomoże nam budować trwałe więzi, które przetrwają wszelkie burze. Proszę o wsparcie w naszych zawodowych wyzwaniach. Niech święty Charbel wskazuje nam ścieżki do sukcesu i spełnienia, abyśmy mogli rozwijać nasze talenty i pasje w zgodzie z wolą Bożą. Proszę o pokój w sercu i umyśle. Niech święty Charbel przyniesie nam ukojenie w trudnych momentach i pomoże nam odnaleźć harmonię w życiu codziennym, abyśmy mogli być światłem dla innych. Proszę o siłę do przezwyciężania przeszkód. Niech świętego Charbel doda nam odwagi w obliczu wyzwań, abyśmy mogli podejmować decyzje, które przybliżą nas do naszego celu. Proszę o duchowy wzrost dla nas wszystkich. Niech święty Charbel prowadzi nas ku głębszej relacji z Bogiem, abyśmy mogli odkrywać Jego miłość w każdym dniu naszego życia. Dziękuję Wam serdecznie za wspólne uczestnictwo w modlitwie do świętego Charbela. Wasza obecność jest dla mnie ogromnym wsparciem. Zachęcam, abyście nadal modlili się i pokładali ufność w Bożą dobroć, która zawsze nas otacza. Niech każdy dzień przynosi Wam nowe cuda i uzdrowienia w Waszych rodzinach. Podzielcie się tą modlitwą z innymi, aby wspólnie doświadczyć mocy wiary.